Czasem wystarczy zatrzymać się na chwilę, aby wśród codziennych spraw zauważyć to, co naprawdę ważne. Przyjazny uśmiech, miłe słowa. Czasem wystarczy zatrzymać się na chwilę, żeby dostrzec, jak bardzo wiele znaczysz dla innych. Takich chwil w te święta życzy Ci Era.
О, прекрасная Брунгильда, будь моей женой!
Orbit White. Olśniewający uśmiech to znany od wieków sposób na dotarcie do celu.
О, прекрасная Брунгильда, будь моей женой!
Orbit White pomaga zachować naturalnie białe zęby.
Wybierając Vizir, pomagasz dzieciom z chorobami nowotworowymi. Podaruj dzieciom słońce.
Po ilu kostkach mama się uśmiechnie? Po jednej? Po dwóch? Po trzech?
Bogactwo i różnorodność smaków Alpengold zamienią każdą chwilę w uśmiech.
Teraz to już potrzeba czterech kostek.
Alpengold. Po ilu kostkach ty się uśmiechniesz?
Prezent na święta dla rodziny? Neostrada T P aż przez sześć miesięcy po złotówce. Zadzwoń zero osiemset jeden trzy dwa jeden jeden dwa trzy lub przyjdź do salonu sprzedaży T P i Orange i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Kropla Beskidu daje Ci siłę natury, aby w pełni cieszyć się każdym dniem. Krążąc od wieków wśród skał Beskidu, nasyca się bogactwem minerałów. Kropla Beskidu. Kropla Twojej wewnętrznej siły. Teraz codzienne czynności nabierają nowego znaczenia. Za każdym razem, kiedy wybierasz Vizir, Pampers, Blendamed, możesz pomóc dzieciom z chorobami nowotworowymi. Zdecydowaną większość chorych dzieci można wyleczyć. Podaruj dzieciom słońce.
Boże Narodzenie w Polsacie. Dalsze przygody Franka Dolasa, czyli nieznane oblicze historii. Jak rozpętałem drugą wojnę światową, część druga, o dziewiętnastej trzydzieści. Eddie Murphy jako ekscentryczny weterynarz i jego niesamowici pacjenci. Doktor Dolittle o dwudziestej pięćdziesiąt.
Mamo?
Bruce Willis kontra Alan Rickman w kultowym filmie akcji Szklana pułapka o dwudziestej trzeciej dwadzieścia.
Mam w pamięci drogę do pracy. Szelest Wall Street Journal. Wesołych świąt. Zapach mojej skórzanej teczki. Chcesz umrzeć? I nagle, któregoś ranka, budzi mnie zaśliniony pies. Odprowadzam dzieci. Przez osiem godzin sprzedaję opony. A w nagrodę taszczę torbę z odchodami. Kim ty jesteś?
Co okaże się ważniejsze, rodzina czy kariera? Tia Leoni i Nicolas Cage. Family Man. Jutro o dwudziestej pięćdziesiąt.
Odkryj świat smaków dań Frosty. Smak i aromat zamrożone tuż po przyrządzeniu, ożywające w kilka minut. Jak smak i aromat złotych paluszków. Paluszki Frosta, sto procent filetu bez ości.
Cześć! Rusza promocja! Teraz w paluszkach sto nagród i trzy razy dziesięć tysięcy złotych do wygrania.
Frosta, smaczna i prosta.
Nowy Silan Aroma Soft. Dla twoich ubrań i dla ciebie. Miałaś ciężki dzień? Silan Aroma Soft z olejkami esencjonalnymi przywróci ci naturalną harmonię. Rozbudź swoje zmysły z nowym Silanem Balance.
Wyobraź sobie, że przez jeden dzień znowu jesteś dzieckiem. Sporo wyzwań, prawda? My znamy potrzeby dzieci. Dlatego stworzyliśmy Bebiko dla Juniora. Wyjątkowe mleko modyfikowane w płynie z odpowiednią kompozycją witamin i składników mineralnych, które zapewnia prawidłowy rozwój dziecka powyżej pierwszego roku życia. Bebiko dla Juniora. Na rosnące wymagania.
To miał być miły, kulturalny wieczór. Michał poznał nową koleżankę. Ten chłopak to umie poznawać nowe koleżanki. Gdy pojawił się drugi Michał, który poznał nową koleżankę, zacząłem coś podejrzewać. Jak to? Dwa Michały poznały nowe koleżanki w jednym budynku? Chciałem zapytać, ale podwójny Michał tylko śmignął. Zrozumiałem, gdy było za późno i dyndałem.
Tak, bo teraz przy doładowaniu konta drugie tyle dostajesz za darmo.
Sprawdź świąteczną promocję dwa razy tak tak. A teraz super pomysł na prezent. Nokia szesnaście zero zero. Wybierz tak taka na święta.
Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz potrzebował świeżego oddechu. Dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Nowy Winterfresh z formułą Ice Power. Nowy wymiar świeżego oddechu.
Jogurt, jogurt. Dziękuję ci.
Mamo, Mamo, spróbuj.
Tego.
Mamo,
Jo, jeszcze.
Prawdziwy jogurt. Jeden z wielu markowych produktów Leader Price.
Odkryj Nescafe Gold. Najlepsze, starannie dobrane ziarna. Bogaty aromat. Szlachetny, aksamitny smak. Perfekcyjna. Stworzona z ziaren palonych na złoto. Esencja doskonałości. Nescafe Gold.
Pięćdziesiąt, trzynaście i czterdzieści sześć dzieci i sto tygrysich skoków naprzeciwko grawitacji.
Uwaga, leci!